Niech moc z wami będzie. Cześć, witam Was w kolejnym Zapytaj Yodę, czyli w programie na YouTubie, w którym odpowiadam na Wasze pytania dotyczące Gwiezdnych Wojen i dotyczące Biblioteki Ossus. Żeby zbytnio nie przedłużać, jedziemy z pytaniami. Haha. Jak myślisz, co się stało po śmierci Xizora z Guri? Pierwsze i najważniejsze pytanie, czego nigdy nie wiedziałem, to znaczy jak wymawia się imię tego gościa. Dla mnie to był zawsze Xizor. Czytałem tak jak prawdziwy Polak, natomiast nie tak dawno zostałem uświadomiony, że czyta się to jako Xizor. Zatem niech wszystkim purystom gwiezdnowojennym niech będzie Xizor. A co stało się z Guri? Guri pewnie wyjechała z Coruscant na Nar Shaddaa i tam została bardzo, bardzo, bardzo luksusową prostytutką. Zarabiała kupę kasy i dopóki się nie zezłomowała, to znaczy nie wyczerpał się w niej olej, dopóty działała i dopóty świadczyła swoje usługi. Pasuje wam taka odpowiedź? Bo mnie tak. Jadę na Nar Shaddaa. Czy byłeś wzruszony, gdy Kenobi dawał Luka tym z Tatooine? Potrzebowałem długiej chwili, żeby zrozumieć, o co chodzi w tym pytaniu, natomiast to chyba chodzi o to, że kiedy Kenobi przekazywał dziecko tym z Tatooine, czyli Owenowi i Beru. Tak zakładam. W każdym razie tak, byłem wzruszony, kiedy to się stało. Zobaczyliśmy te dwa zachodzące słońca pod koniec epizodu trzeciego. Było to świetne wejście do obejrzenia epizodu czwartego później. Jak tylko wróciłem z kina, odpaliłem sobie epizod czwarty, bo w epizodzie trzecim te zachodzące słońca wreszcie było czuć ten klimat starych Gwiezdnych Wojen. No nieważne, ale tak, byłem wzruszony. Nie załapałem może, ale jaki jest twój ulubiony okres Star Wars, bo chyba tego nie powiedziałeś. Nawiązanie do poprzedniego filmiku, obejrzyjcie, powinien być gdzieś tutaj link, gdzieś tu, tu, tu. W każdym razie mój ulubiony okres w Gwiezdnych Wojnach to jest oczywiście Galaktyczna Wojna Domowa. Walka pomiędzy Rebelią a Imperium, czyli to, co mamy pokazane w starej trylogii. Pewnie nie jestem szczególnie oryginalny, natomiast tak, to jest podstawa Gwiezdnych Wojen, właśnie ta wojna. Czy myślisz, że w siódmej części Star Wars będzie Darth Caedus lub będzie tam wojna z Yuuzhan Vongami? Nie, nie będzie. Są to wymysły Expanded Universe, notabene ci, co mnie znają, to wiedzą, że ja za Yuuzhan Vongami nie przepadam. Uważam, że to jest poroniony pomysł wprowadzanie ich do Gwiezdnych Wojen, zatem nie, nie będzie ani Dartha Caedusa, ani Yuuzhan Vongów w epizodzie siódmym. Nic z tych rzeczy. Nigdy, nigdy, nigdy. Czy doczekamy się kiedyś sequela Żarówki?
Kocham to pytanie, po prostu kocham cię za to pytanie i muszę ci powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz w tajemnicy. To znaczy, sequel Żarówki już powstał. Był emitowany jako serial na TVP, był również jako film w kinach puszczony, polski film i dla niepoznaki nosił tytuł Wiedźmin, a zgodził się tam zagrać sam Żebrowski. Byłeś kiedyś na Pyrkonie? Czy na tej imprezie jest poruszana tematyka Gwiezdnych Wojen? Nie, nie byłem, tak jest poruszana. Jak na większości dużych konwentów, na Pyrkonie jest blok, czy bywa blok Gwiezdnych Wojen. Kiedyś w Poznaniu w ogóle działał bardzo prężnie fanklub Gwiezdnych Wojen, natomiast on się rozwiązał. Ale na Pyrkonie atrakcje gwiezdnowojenne są. Na najbliższy, jeśli mi starczy czasu, to się wybiorę, także do zobaczenia na Pyrkonie. Zrecenzuj Star Wars Gangsta Rap 2. Masz na myśli...
Fuckers about to see a dark side. Pull up on your planet, Death Star, drive by. Fuck them evil rebels, 'cause the skills ain't shit, ain't shit.
My TIE fighter zigzag stay lit.
Oh shit! Yoda on the scene, 900-year fiend, smoking Dagobah green. Bitches on my tip like Lando on liquor.
Ah, you're just jealous 'cause my black dick's thicker.
Okej, to recenzja teraz. Tak. To tyle, jeśli chodzi o Zapytaj Yodę, czyli program na YouTubie, w którym odpowiadam na wasze pytania dotyczące Gwiezdnych Wojen. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, żeby zasubskrybować kanał, bo już niedługo startują nowe serie na tym kanale. Niedługo też już będą koszulki, także dużo się dzieje. Zapraszam na forum, zapraszam do edytowania Ossusa. Wszystkie linki są na dole, tak pokazuję specjalnie, żebyście załapali, że są na dole. Także klikajcie, edytujcie i niech moc będzie z wami. Żarówkę oglądajcie. <laughs> Teraz. <laughs>